Cześć! Dzisiaj skończymy spawać bramę. Pozostało, zastrzał mamy już spawany. Pozostało tą bramę odwrócić, obspawać jeszcze z drugiej strony i brama gotowa. Pomiędzy dwa te kształtowniki dolne wstawiona będzie rozpórka z kształtownika 20 na 20. Ona tu po środku będzie wspawana. Na zbliżeniu Wam pokażę, a ja biorę się za spawanie. Nadeszła pora na spawanie zawiasów. Odkręcamy to jarzemko od zawiasu, żeby nam było wygodniej ustawić ten zawias i wspawać. Ja sobie przyjąłem 120 mm od góry, zaczyna się zawias i analogicznie od dołu 120 zaczyna się zawias. Można do wspawania tych zawiasów można podłożyć tutaj kształtownik i skręcić to jeszcze ściskami. Ja z praktyki wiem, że jak jest ścianka trójka, przy spawaniu zawiasów nic się nie dzieje, nic nie krzywi, a bramę mamy już w koło wyspawaną, także te kąty, to wszystko się już nie zmieni nam. Te zawiasy mają tu takie wycięcie. To wycięcie jest istotne, bardzo istotne, ponieważ bolec, który wchodzi w ten zawias, on ma taki występ, który wchodzi, taki ząbek ma, który wchodzi w to wycięcie, a po to to jest tak zrobione, aby bolec nam się nie kręcił w tym zawiasie, tylko w tej części wewnętrznej. Z tego względu, że jeżeli by się nam bolec kręcił w tym miejscu, to ten płaskownik jest dość cienki, on bardzo szybko uległby wyrobieniu, zaraz by powstał luz, a pewnie z czasem wytarłoby również i to jarzemko. Także bolec ma być zblokowany, chociaż dostępne są przeróżne zawiasy i nie każdy producent dba o to.
Ja mam akurat sprawdzonego dostawcę tych zawiasów, dlatego te zawiasy zaopatruję się w te zawiasy w jednym miejscu. Zawsze są z tym wycięciem. Od dołu przychodzi śruba, którą jeszcze bolec dokręcamy. Inni producenci dają zawleczki. Zawleczki są niewygodne, to znaczy zawleczki, nie zawleczki, a pierścienie Segera. Ciężko je zapiąć po montażu, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że tu nam przybędzie ocynku z każdej strony i to nacięcie, które jest na ten pierścień Segera, już nam nie wystaje poza obrys tego jarzma. No i jest też kolejny problem, nie ma jak zapiąć tych Segerów, dlatego najlepszy jest bolec na śrubę. Zawiasy obspawujemy ze wszystkich stron w koło, aby nie zostawiać takich szczelin. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, to spokojnie wystarczyłoby obspawać góra-dół, ale tą stronę również spawam, aby wyspawać to na szczelnie, żeby rdza nam nie wypływała w miejsce, gdzie ewentualnie ocynk mógłby jednak nie dotrzeć. Także obspawuję w koło. Często jest jeszcze tutaj otwór zawiercony, też go spawam. Tak wygląda obspawany zawias. Z każdej strony. W tej chwili odwrócimy bramę i obspawamy jeszcze spaw. Położymy z drugiej strony zawiasu. Brama jest w tym momencie niezniszczalna. Na pewno nie będzie tu nigdy problemu, że nam zawias odpadnie. Aby Wam zobrazować to, co mówiłem wcześniej, to już pokazuję. Tutaj mamy bolec, który wchodzi nam w zawias. I bolec ma tu wypustkę zęba takiego, który wchodzi nam w jarzmo zawiasu i dzięki temu bolec już nam się nie obraca w jarzmie, a obraca się w tej części, w której ma się obracać. Oczywiście w trakcie montażu smarujemy, nie żałujemy w tym miejscu smaru, smarujemy to, aby to chodziło lekko, nie zacierało się i blokujemy śrubą z dołu. Śrubę z dołu daję, nie z góry.
Z jednego powodu, pomimo że śruba ma tu ząbki i ona teoretycznie powinna nam się zblokować i nie odkręcić nigdy, ale może być przypadek taki, że ta śruba z czasem ona się odkręci i nam wypadnie, ale w momencie, kiedy śrubę mamy na dole i wypadnie nam ta śruba, to bolec nam nie wypadnie, no bo do góry nie wyleci. Także takie rozwiązanie ja przyjąłem i tego się trzymam. Myślę, że jakby zrobił na odwrót, też nie będzie źle. Jest to moja teoria, wypracowana powiedzmy tam przez lata pracy. Dobrze jest mieć takie swoje rozwiązania, których się trzymamy, ponieważ w trakcie pracy pewne rzeczy już robimy z automatu, nie myślimy, nie zastanawiamy się, jak to zrobić, tylko robimy to w sposób taki jak zawsze, choćby nawet te odległości zawiasów, choć w przypadku akurat dołu ten zawias niekoniecznie musi być na 120, ponieważ może być murek, słupek może być wyżej, murek może być, słupek może być obrobiony czymś. No, sytuacji jest szereg, które mogą nas zaskoczyć na etapie pomiaru już. No ale to wtedy już uwzględniamy wysokości zawiasów. Jeżeli słupy są metalowe, wtedy 120 od góry, 120 od dołu, nie ma z tym problemu. Warto w bramie spawać taki płaskownik, który będzie oparciem dla drugiego skrzydła bramy. Spawałem tu akurat taki płaskownik 35 na 8. W koło również obspawany, również od strony tam od dołu, od strony wewnętrznej zaszlifowane. U góry akurat tego płaskownika nie dam, ponieważ tu już będzie siatka, a nie chcę w niej wycinać. Natomiast dwa takie płaskowniki pójdą na drugim skrzydle, czyli z drugiej strony. Pójdzie płaskownik od dołu i od góry. Od góry będziemy mogli dać, no bo siatkę mamy na zewnątrz, a od strony wewnętrznej możemy spawać taki płaskownik. Będzie to oparcie dla skrzydła, dla bramy. Brama będzie w ten sposób dochodziła jedna do drugiej. Mamy wyspawane nasze zderzaki również na wewnętrznej stronie drugiej bramy. Wyszło to coś takiego.
I brama, drugie skrzydło bramy gotowe. Wyspawamy jeszcze furtkę, a jutro montujemy tą bramę już na słupy. Przyszła nam paczka. Zapewne zamek do furtki. Mamy zamek. Drugi zamek. Blachy do kasety zamka do zamków. Akurat te blachy są niepotrzebne, ponieważ będziemy montować elektrozaczep. To jest takie sprytne urządzonko, które otwiera nam po naciśnięciu przycisku, otwiera nam furtkę, jeżeli chcemy kogoś wpuścić. Ten elektrozaczep jest blokadą, czyli możemy rozłączyć i furtka się nam otwiera bez potrzeby włączania. Do elektrozaczepu potrzebujemy taką blachę do montażu, do kasety zamka. Blacha jest możliwość jej odwrócenia. Jedna blacha, ona jest zarazem lewą blachą i prawą. Elektrozaczep wygląda w ten sposób. Jak wspominałem, mamy tutaj rozłączenie. Możemy go odblokować, ewentualnie zablokować. Czas najwyższy zamontować zamek. Od tego musimy zacząć. Potem po spawaniu tego profila byłoby ciężko te wszystkie otwory powywiercać. Tutaj wyfrezować, wyciąć okno na nasz zamek. Zamek ma głębokość 38 mm, a nawet mniej. 38 jest cały, a to, co puszczamy, to jest 35, czyli 35 w plusie, także on się nie zmieści w kształtownik 35, ale już w kształtownik 40 w zupełności. Plusem tego zamka jest to, że nie musimy wspawywać tutaj kasety większej, nie musimy poszerzać tego profila, tylko w kształtownik 40 wstawiamy od razu nasz zamek. Zamek Ustalamy, w którym miejscu chcemy. Mniej więcej klamka, czy to w drzwiach wejściowych, czy w furtce, mniej więcej jest na wysokości 100 od podłoża, od podłogi, od ziemi. No ale mamy tutaj jeszcze luz, także ten luz, te 12 cm w moim przypadku trzeba uwzględnić i klamkę robimy na około 100 cm. Ja z klamką się zaniżyłem, ponieważ ten podział taki wychodzi dość dziwny. Ta klamka by wyszła bardzo do góry. Dlatego zaniżam się z tą klamką na 97. Ustawiam zamek. Rysuję linię. Tę linię obracam teraz profil i ten zamek, on musi nam tutaj wejść. Musimy wyciąć mu kieszeń. Także przenoszę tę linię stąd kątownikiem ze stopką. Przenoszę tę linię tutaj, ale przesuwam się z tymi liniami, aby zamek miał powiedzmy po 3, 4, 5 mm luzu góra-dół, żeby to nie było wszystko pasowne bardzo, ponieważ dochodzi jeszcze ocynk, dochodzą jakieś tam błędy przy wierceniu, żeby było miejsce na ewentualne te błędy, żeby klamka, wkładka potem po zabazowaniu, żeby to wszystko miało miejsce się ustawić, bo w zasadzie głównie w tym przypadku wkładka nam będzie centrowała, ustalała ten zamek w pozycji odpowiedniej. Kształtownik mamy 40, grubość zamka. Grubość zamka to jest 14. Tu wystają jeszcze takie nity. Trzeba je wziąć pod uwagę. Powiedzmy 15. 15 mm. Tutaj mamy sporo krycia, ponieważ ta blacha, ten powiedzmy ta blacha montażowa, ona ma 22. Także jak wytniemy okno 15, z luzem nam wchodzi zamek, a ta blacha przykrywa nam te krawędzie cięte. Czyli tak, 15, kształtownik ma 40, zostaje nam 25 do podziału, czyli 25 na pół, 12,5. 12,5 znaczymy z jednej strony linię, z drugiej strony linię, wycinamy to okno. W momencie, kiedy mamy jeszcze ten zamek ustawiony w tej płaszczyźnie, warto zaznaczyć sobie Otwór pod klamkę. W zasadzie tu klamki nie będzie, ale będzie również, tutaj będzie gałka, ale wywiercimy również pod klamkę. Jakby się kiedyś nam sytuacja odmieniła, będziemy chcieli mieć klamkę, będziemy mieli wtedy otwór i na zasadzie plug and play odkręcamy klamkę, przykręcamy pochwyt lub odwrotnie. I znaczymy wkładkę. Ja robię to rysikiem, mazaka nie uznaję do trasowania takich rzeczy. Mazak jest niedokładny, grubo rysuje, sam jest gruby, ciężko tam dostać w te wszystkie zakamarki, żeby je poznaczyć. Cienki rysik i robi nam dużo lepszą robotę. Ja mam to w tej chwili natrasowane. Musimy natrasować jeszcze to okno. Do trasowania takich linii, do trasowania takich okien stosuję głębokościomierz, ustawiam go na 12,5. Oczywiście prosta, równa jakaś powierzchnia, w tym przypadku blat roboczy. Kładziemy profil, rysujemy raz, rysujemy dwa. Nie wiem, czy w kamerze będzie widać, jest natrasowane okno. Teraz nawiercamy tutaj po rogach wiertłem powiedzmy 4-5 mm, bo ciężko będzie nam naciąć. Po rogach wiercimy i rozcinamy wszystko kątówką. Mamy zawiercone, teraz wystarczy to wyrozcinać kątówką. Istotna sprawa, jeżeli rozcinamy to okno, to przesuńmy się z profilem w prawo, nie ściskajmy szczękami imadła w tym miejscu, ponieważ będzie nam blokowało tarczę. Przesuńmy się w imadle kształtownikiem i tniemy bez kleszczenia tarczy. Mamy nasze okno wycięte. Na koniec jeszcze rozcinam i wyłamuję to. Oczywiście to wszystko trzeba jeszcze ładnie ogradować, oszlifować, ale zamek nasz już ładnie wchodzi, wszystko pasuje.
Trzeba pilnować, żeby zamek nie narażać na opiłki w trakcie szlifowania. Tu jest wszystko posmarowane smarem, także szkoda by było to zaciapać opiłkami, to się wszystko potem zacznie zacierać. Jeżeli chodzi o zamek, tutaj mamy śrubę i język. Ten język jest odkręcany. Możemy ten język odkręcić i zamek przerobić na prawy lub lewy, obracając właśnie ten język, bo w tej chwili zamek jest, no właśnie, jaki jest. No powiedzmy lewy, a odkręcając tą śrubę, obracając język, robimy z tego zamka zamek prawy. Nasza wkładka, to znaczy nasza kieszeń pod zamek jest już wycięta, wypiłowana. Wszystko fajnie, ładnie pasuje. Czas na odwiercenie, na przewiercenie tych miejsc, gdzie przychodzi wkładka i nasz bolec od klamki, chociaż tu akurat bolca nie będzie, no ale bolec od klamki. Tutaj wiercimy wiertłem, już nie pamiętam, chyba 16, tutaj 10, potem to rozcinamy i mamy okno pod wkładkę. Pierw, zanim przewiercimy grubym wiertłem, wiercimy wiertłem 4, 4, 5, 6 mm na wylot, aby te otwory przenieść na tą stronę. I dopiero to rozwiercamy. Tutaj jeszcze będą otwory pod klamkę, pod skręcenie szyldu klamki, ale to za chwilę, jak będziemy mieli już wkładkę przewierconą. Kiedy wiercimy takie otwory, które chcemy przewiercić na wylot, czyli przenieść ten otwór na drugą stronę, musimy zadbać o to, aby ta powierzchnia tutaj była równa, czyli równe klocki, które podkładamy, żeby nie wiercić tego ze skosa, tylko wiercić to idealnie prostopadle. Wkładka ma 17 mm w tym grubszym miejscu, natomiast w tym cieńszym miejscu 10 mm. W tym momencie, kiedy mamy już wkładkę wyfrezowaną, wkładamy zamek i wkładamy wkładkę.
I z wkładką zamek dopiero możemy przykręcić wkrętami do naszej ramy skrzydła, do kształtownika. Wkładka nam tu pozycjonuje ten zamek, także jest istotne, aby właśnie ta wkładka była w tym momencie niekoniecznie przykręcona, ale przynajmniej włożona. W tej chwili przykręcamy to wkrętami, samowkrętami akurat w tym przypadku i w tym momencie również, gdy już mamy wkładkę i zamek, przykładamy szyld klamki i wyznaczamy otwory do wiercenia pod klamkę. Aby wkładka nam mogła zabazować miejsce naszego szyldu, musimy ją wysunąć, aby sięgnęła nam tutaj szyldu. Ustawiamy tą klamkę równolegle do kształtownika, ponieważ ona tutaj ma luz. Ustawiamy ją równolegle i znaczymy otwory. Odwracamy się z kształtownikiem i ta sama sytuacja z drugiej strony. Mamy otwory zaznaczone, wystarczy napunktować, zawiercić i mamy zamek obsadzony, gotowy do spawania cały profil. Furtkę mamy gotową. Czas wykonać kasetę zamka. Jeżeli będziemy się wyposażać w elektrozaczep, kaseta zamka musi być kształtownikiem na tyle głębokim, aby ten elektrozaczep się zmieścił. 40 na 30 kształtownik. Ten jest akurat 40 na 40, natomiast kształtownik 40 na 30 również może być, ale trzeba w tylnej ściance wyciąć okno pod tą krawędź, bo on się idealnie licuje nam z profilem. Tu jest akurat kształtownik 40 na 40 i musimy wpasować ten elektrozaczep, czyli wyciąć mu tu okno na tą kasetę oraz wyciąć mu tu drugie okienko na aby stworzyć miejsce pod język elektrozaczepu, żeby ten język miał miejsce się otworzyć. Dokładny opis, jak to wykonać, znajdziecie na moich poprzednich filmach. Tak samo odnośnie tego płaskownika, tego oporu, który tutaj będzie tworzył opór do furtki oraz będzie zasłaniał tą przestrzeń, aby ktoś języka nam śrubokrętem nie podważył i nie wszedł do środka. Ale to znajdziecie w poprzednich filmach, nie będę tego akurat tu omawiał. Drugi raz bez sensu powtarzać te tematy ponownie. Kasetę zamka mamy już gotową. Tak ona wygląda. Dosyć skomplikowany kształt, dosyć było zabawy, żeby to wszystko wyciąć ładnie, wyszlifować, wypiłować, ogradować. Elektrozaczep wchodzi tutaj. Tutaj mamy właśnie to okno, które musimy wyciąć, żeby było miejsce na ten ruch tego języka. No i wycięte okno oczywiście pod zamek. To okno można sobie odpuścić. Jeżeli jest elektrozaczep, to z tego zamka pewnie nie będziemy korzystać nigdy, ale wyciąłem od razu, jakby się kiedyś coś zmieniło. Jakbym chciał zamontować zwykłą klamkę, wtedy mam możliwość tą klamkę zamontować bez większego problemu. A płaskownik spawujemy w takiej pozycji, aby powstał nam tu niewielki luz. W późniejszym czasie te elementy zostaną podklejone filcem albo gumą. Wtedy nie będzie czaskania, nie będzie hałasu podczas zamykania furtki. A ten luz właśnie potrzebujemy po pierwsze na te odboje nasze filcowe. Po drugie, luz wskazany jest jakiś, ponieważ pod wpływem słońca i nagrzewania się furtka może pracować, słup także te luzy tutaj wskazane są jak najbardziej, aby wszystko chodziło w sposób cięcia. Ten luz tutaj jest wskazany jak najbardziej, ponieważ furtka, jak i sam słup pod wpływem nagrzania, pod wpływem słońca może ulegać niewielkim odkształceniom. Cięcie.
Luz ten jest potrzebny nie tylko do filców, do tych odbojów, które będziemy podklejać, ale także jest wskazany ze względu na pewną pracę, jaką mogą wykonywać cięcie. Ten luz jest wskazany nie tylko do tych odbojów, które chcemy wkleić, ale także po to, żeby to wszystko chodziło swobodnie, płynnie, nie zakleszczało się. Także ten luz wskazany. Tej odległości Wam nie podam, bo ja jestem za tym, aby robić to indywidualnie. Podejrzewam, że mogą być pewne różnice pomiędzy producentem elektrozaczepu czy samej tej blachy. Także to odsadzenie od kształtownika, tego profila, tego płaskownika trzeba już indywidualnie sobie pomierzyć i wykonać już do istniejącej furtki. Oczywiście tu zawiercamy otwór pod przewód, tutaj zaślepiamy płaskownikiem, zaspawujemy ten otwór i w zasadzie mamy furtkę gotową, kasetę zamka gotową. Czas nadchodzi na sam już montaż.